No cześć, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku. Zobaczcie, co dzisiaj dla Was przygotowałem. Świąteczne odliczanie i droga do miliona, czyli dwie gru-, grube ryby. Do tego jeszcze mam na dobry rok ekstra siedem siedem siedem, Askier, owocową eksplozję i Lucky siedem. No mam nadzieję, że po dosyć udanym weekendzie da-, dalej passa będzie trwała, bo tak jak już widzieliście, to takie straty to można przełknąć. Więc zobaczymy. W kolejnym odcinku będzie długo wyczekiwana premiera zdrapki Megalinie za dwadzieścia złotych, więc też jestem mega ciekawy, jak to wszystko wyjdzie. Dobrze, także tyle słowa wstępu. Zapraszam na odcinek. Zatem zacznijmy. Pierwsza zdrapka, Lucky siedem. Kwiat w bonusie, także to niestety nie dla nas. I wygrywające liczby, czy coś z nich będzie. trzydzieści, dwanaście, piętnaście, dziewiętnaście. No niestety, mamy zdrapkę przegraną. Dobrze. Borówka, pierwszy owoc. Mamy w grupie, także zaliczone. Kolejna gruszka. Kolejna pestka. Tak, jeszcze tutaj mamy dwie gruchy. O, super. No i kolejny symbol, mamy arbuz. No i kończymy. Chyba nic z tego nie będzie. I tak też właśnie jest. Dużo symboli brakuje, więc linie są przegrane. Sprawdźmy tylko oznaczenia. S, W. No. Dobrze, to zróbmy sobie może teraz o ekstra trzy siódemki. Szukamy właśnie tytułowych siódemek. Co my tutaj mamy? No na razie nic. Jakieś tam losowe symbole. Serce, dzwonek oraz podkowa. Tutaj też nic. I gra siódma też niestety nie ma. Dobrze, no to po prawej stronie mamy jeszcze siedem gier. Serce, koniczyna i ostatnia szansa, gra czternasta. No niestety siódemki nie ma, czyli mamy kolejną zdrapkę przegraną. Dobrze, weźmy sobie jedną z tych grubych ryb, jak ja to nazwałem, drogę do miliona. No i szukamy. sześć pięć, no piękny troll na początek.
Ale może jednak się coś trafi, zobaczymy. piętnaście, dwadzieścia sześć to do siebie nie pasuje. Kolejna liczba też do siebie nie pasuje. Liczby dalej. jedenaście, trzydzieści pięć też nie mamy wygranej pod tą grą. Także zobaczmy co dalej. Gra trzynasta, jeden, dwanaście, siedem, dziewięć. No tak krąży wszystko koło siebie, ale no, na razie nic z tego. dwadzieścia pięć, dwadzieścia trzy też blisko. No i tutaj już końcówka. osiem, trzydzieści i trzydzieści pięć, czterdzieści cztery. No droga do miliona dzisiaj się niestety okazała przegrana. Dobrze, to zostaje nam ostatnia zdrapka za pięć złotych na dobry rok i odliczanie. No to może tutaj jakaś wygrana, bo na razie nie ma nic i to nie jest niestety dobra informacja. Gra siódma Słońce oraz arbuz. I widzicie, kolejna zdrapka pusta. No dzisiaj festiwal pustaków. No także tak to wygląda niestety. Przed nami na dobry rok. Może tutaj jakieś zaskoczenie. tysiąc dziesięć. Także to nie pasuje. Pół miliona dziesięć też nie pasuje. Dalej październik mamy dwieście dziesięć, dwadzieścia pół miliona, pięćdziesiąt pół miliona i zostają nam dwie gry. W premii mamy płatek, a w bonusie figurki. Dobra, ostatnia deska ratunku, czyli świąteczne odliczanie. Szukamy prezentów, wygrywamy milion i idziemy świętować. <laughs> Tyle teorii, w praktyce, no zaraz zobaczymy. Mamy ciuchcie, tutaj mamy sople, kulę, lizaka i kożuch. Dobra, gra szósta. Anioł, trąbka, szyszki, dziewiąta to renifer i dziesiąta gra piernik.
Dalej mamy czapkę, łyżwy, kartkę, sanie i piętnastka to gwiazda. Gwiazda też by mogła wygrywać, nie? Na przykład mnożyć razy dwa. Choinka, o, ta choinka zagubiona z na dobry rok. Świeca, tutaj mamy rękawice i pod dwudziestką mamy prezent. O proszę, jakie zaskoczenie. No super, fajnie. Tutaj mamy jeszcze bałwanka, tutaj mamy skarpetę oraz dzwonek i teraz trafić w dwadzieścia cztery. O, mamy coś, jest stroik. Dobra, no to sprawdzamy, co pod prezentem. No i niestety albo stety, ale to będzie tylko nasza dzisiejsza wygrana. Także uwaga, uwaga. O, ale jest pięćdziesiąt złotych. No to to jest dobra informacja. Fajnie. Kontrolne chyba S powinno być zatem. I tak też jest. Dobrze. No to, no to fajnie. No i zatem ta jedna zdrapka tylko wygrała. Mamy pięćdziesiąt złotych pod prezentem, więc na cały ten wkład tyle się udało odzyskać. Więc będzie na kolejny odcinek, właśnie o którym wspominałem na początku, czyli premiera zdrapki Megalinie za dwadzieścia złotych. No mam nadzieję, że tutaj coś też fajnego się uda wygrać. Także trzymajcie kciuki. No i zapraszam w czwartek. Cześć!